Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś w moich rękach kolejne narzędzie mojej ulubionej marki, czyli marki LeanCraft, a tym razem jest to SENO cztery. Zapraszam. Nie jest żadną tajemnicą, że uwielbiam narzędzia marki LeanCraft. E, bardzo cenię sobie pracę chłopaków, naprawdę robią kawał mega dobrej roboty. E, no i nie dadzą się ponudzić, co chwilę wychodzi coś nowego, co chwilę pojawia się jakieś nowe narzędzie. E, jak widzicie na tablicy dość żółto, tych narzędzi już, e, jeśli chodzi o LeanCrafta, mam dosyć sporo. A dzisiaj SENO cztery, takie narzędzie dwa w jednym, aczkolwiek nie bardzo lubię te, tego określenia, że jest to narzędzie dwa w jednym, bo są to dwa narzędzia i mające dosyć sporo funkcji. Nie będziemy przedłużać, ja sobie przygotuję materiał, pokażę Wam, jak to wygląda i od razu jak działa. Zapraszam. Jest to chyba największe narzędzie, jeśli chodzi o LeanCrafta, które było u mnie. Również chodzi o ilość funkcji i różnych, przeróżnych zastosowań. Opakowanie standardowe, LeanCraftowe, czyli szary kartonik, żółta żarówka, bardzo oszczędne te opakowania, super, bo i tak trafiają do śmieci, i tak trafiają do śmieci, a nie zawyżają bezsensownie kosztów produktu. Za to tą markę bardzo cenię. W środku standardowo instrukcja obsługi oraz nasze narzędzie. Narzędzie, które starałem się przypiąć z powrotem tak, jak ono było przypięte. I teraz co? Ja sobie to rozpakuję. Chciałem tylko, żebyście widzieli, jak to było w oryginale zapakowane. Dlaczego narzędzie dwa w jednym? Dlatego, że są to dwa narzędzia. Tutaj mamy kątomierz. Ten kątomierz jest podwójnym kątomierzem, ponieważ jest kątomierzem samym w sobie oraz kątomierz mamy również tutaj, w tej wewnętrznej części, wykonane w całości z tworzywa z dodatkową listwą prowadzącą, jeśli chodzi o tą spodnią stronę, aczkolwiek listwę możemy przełożyć również na drugą stronę oraz pozbyć się jej w całości. Zaczniemy od SENO dwa, czyli od tego mniejszego narzędzia, które jest tutaj wewnątrz. SENO dwa, moi drodzy, jest to kątomierz, kątomierz sto osiemdziesiąt stopni z predefiniowanymi wartościami. Tutaj mamy te takie łezki. Te łezki służą do znaczenia i tutaj są one co piętnaście stopni. Z dodatkowym wcięciem na zero. Oczywiście jest tutaj ta strona również środownikiem. Środownik jest narzędziem, które ma nam ułatwić po prostu najnormalniej w świecie wyznaczenie środka naszego jakiegokolwiek obiektu, beleczki, deseczki, czy tam czego sobie nie wymyślimy. Potężną zaletą tego rozwiązania jest to, że można je obsługiwać po prostu zwykłymi ołówkami stolarskimi. Nie muszą być to żadne ołówki automatyczne, żadne ołówki na jakieś wkłady, nie wkłady. Każdym ołówkiem jesteśmy w stanie to zrobić przez ten kształt, który jest tutaj, który umożliwia użycie właśnie również szerokiego ołówka. Wybieramy sobie kąt. Jeśli będzie to kąt predefiniowany, tak jak w tym wypadku wybrałem sobie czterdzieści pięć stopni, to jesteśmy w stanie po prostu sobie to czterdzieści pięć stopni natrasować. Jeśli potrzebujemy jakiegokolwiek innego kąta, oczywiście wyznaczamy sobie, gdzie jest nasze zero i powiedzmy pięćdziesiąt pięć stopni. Wtedy korzystamy z tego z zewnętrznego, z tej zewnętrznej skali, która tutaj jest. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Wykonane fajnie, z tworzywa, grawelowane laserowo, naprawdę precyzyjne, made in Poland, no super sprawa. No i samo nasze SENO cztery. W tym wypadku mamy dwa ramiona o długości dwudziestu dziewięciu centymetrów oraz nasz środownik, bardzo szeroki środownik na tym naszym dłuższym ramieniu, gdzie tutaj mamy zero i tutaj mamy zakres niemalże dwudziestu jeden centymetrów na każdą ze stron, więc naprawdę jest super. Mamy tutaj e, oczywiście również kątomierz, którego możemy użyć. E, w tym wypadku po prostu najnormalniej w świecie wyznaczamy sobie zero. E, tym razem zróbmy sobie siedemdziesiąt pięć stopni. Łączymy oba punkty i mamy. E, oczywiście oprócz tego, że jest to standardowa ekierka, mamy tutaj również ten kątomierz, ale mamy również e, przymiar do średnic i tutaj mamy średnicę od jednego do dziesięciu, natomiast co pół milimetra, co też jest w ogóle świetnym rozwiązaniem, bo tych otworów jest relatywnie sporo i rzeczywiście gdzieś tam przy niektórych wiertłach i przy innych historiach może się to przydać. Tak samo jak we wcześniej wspomnianym kątomierzu mamy tutaj co pół centymetra, moi drodzy, przez dwadzieścia jeden centymetrów mamy tutaj otwory pod nasz ołówek i tak jak mówiłem, również pod taki normalny, standardowy, klasyczny stolarski ołówek. Sporo przyrządów na rynku oczywiście to ma i nie jest to jakaś mega rewolucja, natomiast rewolucją jest to, że możemy tutaj używać zwykłego, standardowego ołówka stolarskiego. W tym wypadku po prostu musimy pamiętać, żeby dopchnąć nasz grafit do samego brzegu naszej łezki i rysujemy sobie równoległą kreskę do naszej krawędzi. W moim wypadku było to czternaście i pół centymetra, a możemy to zrobić dzięki zastosowaniu jakby tej przykładnicy, która tutaj jest. Przykładnicę po prostu przekładamy tak, jak jest nam wygodnie. Możemy nie potrzebować tego, możemy z jakiegoś powodu po prostu chcieć mieć to najnormalniej w świecie na drugą stronę. W takim wypadku tutaj delikatnie poluźniamy, trafiamy. To są śruby zamkowe, więc dlatego ten otwór tutaj jest kwadratowy. Trafiamy sobie ze wszystkim. Zakładamy, mamy dwie podkładki. Ja je oczywiście na szybko założyłem odwrotnie. Podkładka tworzywowa powinna być pod spodem, a metalowa na zewnątrz i w tym wypadku mamy nasz kątownik odwrócony. I tutaj, jeśli będziemy potrzebowali, to możemy go użyć również w ten sposób. Kąty są oczywiście sprawdzone, tutaj wszystko jest e, tak, jak być powinno. Wracamy do pierwotnych ustawień. Ok, skręcony. W naszym wypadku, e, moi drodzy, również możemy się tej przykładnicy pozbyć i wtedy mamy e, pełnoprawny, w pełni płaski przyrząd, w pełni e, płaską ekierkę, płaski kątomierz. Nie musimy pamiętać o tym, żeby za każdym razem zabierać tą drugą część, aczkolwiek bardzo fajnie, że zostało to tak przemyślane i że zostało to tak wykonane, bo rozwiązanie jest naprawdę świetne i robi robotę. Fajny przyrząd o sporym zakresie, jednak mimo wszystko troszkę większym niż we wszystkich do tej pory e, oferowanych e, przyrządach. I naprawdę powiem Wam zupełnie uczciwie, że daje to fajnie radę, aczkolwiek należy pamiętać i zwrócić uwagę na to, z jakiej skali będziemy korzystać, ponieważ ta skala do rysowania linii zaczyna się równo z tą naszą przykładnicą, natomiast te skale, które są na ramionach, zaczynają się równo z wierzchołkiem. I żeby się tutaj nie zdziwić, bo przesunięcie jednak wynosi ponad trzy centymetry. Ogólnie, moi drodzy, przyrząd wykonany fajnie, bardzo precyzyjnie. E, strasznie mi się podoba, strasznie fajne rozwiązanie. Ja lubię te e, rozwiązania od Leancrafta, bo są maksymalnie wygadżetowane i nie ma tutaj w ogóle bez sensu e, niewykorzystanych przestrzeni. Tam, gdzie dało się upchnąć jakąś dodatkową funkcję, jest ona po prostu upchnięta. Łatwiej by było, szybciej i taniej dla producenta, gdyby nie musiał wycinać miliarda rzeczy, tylko zrobić po prostu prostą ekierkę z miejscem do trasowania. Dziękuję, poszło, jest po temacie. Natomiast tutaj tak nie ma. Tutaj przykładają się do każdego szczegółu, wszystko jest po prostu przemyślane, wszystko jest idealnie zgrane, co zresztą widać po prostu, jeśli sobie zestawimy ze sobą te przyrządy, choćby te dwa kątomierze, to nie ma przesunięcia pomiędzy jednym a drugim, nie ma tutaj żadnych jakichś tam dziwnych historii. Jak zwykle się rozgadałem i pewnie będę musiał pociąć ten film. Natomiast no jaram się, bo, bo to są fajne przyrządy, są fajnie wykonane, są w bardzo rozsądnej cenie, bo cena rynkowa tego zestawu, który widzicie tutaj, tego zestawu, który w tej chwili trzymam w rękach, to jest czterdzieści dziewięć złotych, więc ona naprawdę nie zabija, a robi robotę. Jest przede wszystkim fajnie wykonana z fajnego materiału, tutaj nie ma żadnych oszczędności. Fajnie przemyślana, upchnięto to, co trzeba, tak? Nie żeby zrobić z tego po prostu choinkę świecącą gadżetami, ale z drugiej strony nie na tyle, żeby nie wykorzystać przestrzeni, która jest dostępna. I tak jest we wszystkich przyrządach, jeśli chodzi o jakość wykonania, jeśli chodzi o możliwości, które one oferują. Więc dlatego ja jestem na tak i myślę, że tym optymistycznym akcentem będę kończył. Zastanawiam się, czy znaliście SENO cztery, bo ja mam je od jakiegoś czasu, nie jakoś mega długo, ale korzystam z niego mniej więcej od miesiąca i powiem Wam zupełnie szczerze, że jestem na tak. Podoba mi się to rozwiązanie, zwłaszcza że jakby no, brakowało mi dobrego kątomierza, takiego naprawdę dobrego, bo ten, którego używałem do tej pory, średnio spełniał swoją rolę. Natomiast tutaj działa to naprawdę fajnie, działa to uczciwie. Ja ogólnie mogę tylko śmiało polecić. I myślę, że tym optymistycznym akcentem będę kończył. Zapraszam Was na pozostałe materiały, zapraszam Was do zapoznania się z ofertą marki Leancraft. Śledźcie nowości, u mnie jeszcze parę tych nowości też będzie, bo też jest parę innych fajnych przyrządów, które chciałbym Wam na pewno w najbliższym czasie pokazać. A ja na chwilę obecną kończę. Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska, cześć!